Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, jaka jest średnia cena sprzedawanego nowego pojazdu wyjeżdżającego z polskiego salonu? No powiem Wam tyle, może być tutaj niezłe zaskoczenie, bo ta cena ważona wynosi 178 tysięcy złotych. Więc jak widać, nie jesteśmy aż tak biednym społeczeństwem, ale my mówimy o cenie pojazdów, niekoniecznie realizowanej jako sprzedaż, tylko tym, co możemy znaleźć w cenniku. I powiem Wam szczerze, tak dla przykładu mówię, a wejdę sobie w konfigurator nowego Golfa. Weźmy sobie zwykłego, podstawowego Golfa. On kosztuje 112 tysięcy złotych, ale gdy weźmiemy jakieś sensowne wyposażenie, dalej silnik 1.5 bez żadnych zbędnych kombinacji, tam parę opcji dołożymy, nie wszystkie, 165 tysięcy, nie moje. A już Wam powiem jedno, że w najbliższym czasie może być zdecydowanie drożej i spora część samochodów również zniknie z naszego rynku przez dwa magiczne zwroty. Jedno to CAFE, a drugie GSR2. Zaraz Wam szerzej na ten temat powiem, bo tak na dobrą sprawę już ciężko gdziekolwiek poupychać podatki, jeżeli chodzi o motoryzację, ale jest opcja taka zewnętrzna. I jeszcze moment dla partnera tego odcinka, strony CarVertical, czyli strony, gdzie możecie sprawdzić sobie historię auta, które by Was interesowało przed zakupem, a warto teraz to robić w każdym przypadku. Jak gdziekolwiek macie nawet jechać po samochód 100, 200 czy 500 km, sprawdźcie, poproście sprzedającego numer nadwozia. Już w pierwszej kolejności możecie zweryfikować, czy ten numer jest poprawny, jak wrzucicie go do strony CarVertical, a jeżeli będziecie chcieli pobrać raport i sprawdzić historię pojazdu, przejdźcie sobie w link, który macie w opisie tego filmu i otrzymacie 20% rabatu na zakup takiego raportu. No i wtedy można zobaczyć, czy sprzedający mówił prawdę, czy to, że mówił, że auto miało lekką kolizję, to faktycznie miało lekką kolizję, czy na przykład nie było połowy przodu. Przejdźcie sobie w link, który macie w opisie tego filmu, przy okazji też wspieracie ten kanał, a ja przechodzę do tego CAFE i GSR2. Zapraszam. No dobra, to zacznijmy od samego początku, zacznijmy od tej kawy. Co to jest to CAFE? Clean Air for Europe, czyli rzecz, która dzieje się równorzędnie z normą emisji spalin, która ma wpływać na większą sprzedaż w Europie samochodów zeroemisyjnych bądź niskoemisyjnych. I tak na marginesie przypomniała mi się sytuacja jeszcze nie tak dawno temu. Mercedes mocno chwalił się, że wchodzi nowa C-klasa AMG, że to już okej, nie będzie teraz V8, ale to będzie 2 litry czterocylindrowe, że z silnikiem elektrycznym będzie łącznie miało 680 koni, wow, ekstra. No ekstra, szczególnie dla pracowników w salonach, którzy mają dużo roboty i teraz muszą to auto co 2-3 tygodnie odkurzać, bo pokrywa się non-stop kurzem, bo mało osób jest zainteresowanych zakupem ponad dwutonowego kloca. No i Mercedes teraz zapowiedział na przykładzie nowego CLE AMG, że no tak, no ta dwulitrówka jest spoko, no ale jednak mimo wszystko wrócimy do V8, do tej czterolitrówki, bo chyba jednak klienci są bardziej tym zainteresowani. Tak to mniej więcej na marginesie wygląda w tym momencie w Europie. Jak ma działać to CAFE? No najprościej mówiąc, jeżeli cały czas mówimy o tym, że mamy promować nisko czy zeroemisyjność, no w jakikolwiek sposób trzeba uderzyć w samochody spalinowe. No i nie inaczej jest tutaj na tym przykładzie, bo od 1 stycznia 2025 ma wejść uśredniona norma emisji CO2 dla każdego koncernu w wysokości 94 gramów CO2 na kilometr, jeżeli chodzi o spaliny. Ktoś powie, czy to dużo, czy to mało. Pozwolicie, że posłużę się przykładem. Weźmy sobie najnowszego Golfa z salonu z silnikiem ETSI 1.5, 150 koni, można powiedzieć, że swojego rodzaju klasyka. On emituje 131 gramów CO2 na kilometr, więc można powiedzieć, że to auto już jest bardzo wysokoemisyjne i nie powinno się go tutaj w żaden sposób sprzedawać i promować. Zatem jakie cztery furtki mają producenci samochodów? No, furtki są proste. Pierwsza to dostosować silniki do tego, żeby były bardziej niskoemisyjne. Za tym idzie, jeżeli mamy auto w pełni spalinowe, czy to benzynowe, czy wysokoprężne, należałoby do niego dołożyć technologię hybrydową, bo już sama miękka hybryda to będzie zdecydowanie za mało, więc pełną technologię hybrydową, a najlepiej technologię hybryda typu plug-in. Czyli wiadomo, mówimy o dodatkowych kosztach, o dodatkowym sprzęcie, który będzie montowany w aucie, co za tym idzie, cena finalna samochodu będzie musiała pójść w górę, bo jak nie, to koncern będzie musiał zapłacić karę, więc to się w żaden sposób nie będzie spinało. Druga opcja to to, co już się działo nieraz, szczególnie przy wprowadzaniu normy emisji spalin Euro 6 czy Euro 6D, gdzie producent z dnia na dzień w noc sylwestrową podnosił cenę swojego pojazdu, niejako przerzucając na klienta emisję, a raczej karę za tę emisję. Trzecia opcja, wielokrotnie, która też już się powtarzała w Polsce, czyli usunięcie danego modelu z oferty i to nieraz się zdarzało, bo producent doszedł do wniosku, że na przykład sprzedaż nie jest na tyle atrakcyjna względem tego, by tworzyć nowy model, co będzie kosztowało x pieniędzy, więc łatwiej będzie go usunąć z gamy. Jeżeli mieli coś na przykład, nie wiem, porównywalnego, no to woleli później tamto promować i oferować. No i czwarta rzecz, która też się zdarza i to widać w Polsce szczególnie poprzez koncerny, które mają bardzo szeroką gamę, żeby lekko zniwelować koszty tych podwyżek, tych tańszych modeli, gdzie byłoby to mocno procentowo zauważalne. Cała gama drożeje, szczególnie większe jakieś SUV-y, większe limuzyny, tak żeby uśredniać tę karę za emisję i najwyżej dołożyć jakąś miękką hybrydę, żeby subtelnie przez to przejść. Zbierając te cztery punkty razem, za wszystko zapłaci klient. No i w sumie mógłbym już w tym momencie zakończyć ten odcinek, bo podsumowałem tą dyrektywę CAFE, no ale jeszcze wcześniej mówiłem o GSR2. Ona również będzie dla producentów samochodów niezwykle trudna, a tym bardziej, że wchodzi od lipca tego roku. General Safety Regulation, które polega na tym, że wszystkie nowe samochody muszą być wyposażone w kilkanaście nowych systemów bezpieczeństwa. I tutaj dobrym przykładem jest Porsche Macan.
Nowe, które obecnie mamy w salonie, jest w pełni elektryczne, jest to całkowicie nowy model, ale ten spalinowy, który był jeszcze dostępny nie tak dawno na rynku, zniknął, gdzie w oficjalnym komunikacie od Porsche słyszeliśmy jedno. To auto musi zniknąć z rynku z tego względu, że system multimedialny nie spełnia wymogów bezpieczeństwa. No dla mnie to tłumaczenie jest takie lekko mętne, bo przy koncernie, który sprzedaje Macana i Macan był zawsze główną siłą napędową tejże marki, dostosowanie systemów multimedialnych, jak i systemów bezpieczeństwa względem tego samochodu raczej chyba nie stanowi aż tak dużego problemu. Po prostu było to bardzo łatwym, raczej próbą łatwego wejścia w to, że odcinamy już się od motoryzacji spalinowej, przechodzimy teraz na elektromobilność, tylko fajnie wygląda to w czasie, gdy Ford zapowiedział, że nie, dobra, wiecie co, no my jednak zmieniamy koncepcję i te elektryki są spoko, ale dokąd klienci będą chcieli, to będziemy oferowali spalinówki. Mercedes dokładnie też to samo powiedział, a umówmy się szczerze, Porsche w gamie no nie ma zbyt wielu modeli, by tak sobie łatwo tym wszystkim od lewej do prawej żonglować. No i druga furtka to widać też na przykładzie chociażby Fiata 500. Tak, Fiat 500 jest dalej oferowany w salonie blisko 17 lat, no ale będzie musiał po 1 lipca zniknąć z rynku z tego względu, że na przykładzie tego modelu w żaden sposób nie będzie opłacało się, żeby go dostosowywać w jakikolwiek sposób do sprzedaży w Europie. Co za tym idzie, Fiatowi 500 powiemy papa, będziemy czekali na nowe technologie, znaczy na Fiata 500 elektrycznego, a już wiemy, że Fiat 600, który wszedł w formie elektrycznej i tak będzie w Europie jako spalinówka, bo te elektryki aż tak dobrze się... A dobra, idziemy dalej. No i tak zbierając w całość, nie ukrywam, to trochę takie smutne czasy w motoryzacji, bo z jednej strony ta dyrektywa GSR2, która ma wejść teraz w lipcu, pewnie trochę samochodów zmiecie z rynku, ale raczej samochodów, które były tylko podtrzymywane, żeby były w katalogu i producenci wiedzieli, że te dyrektywy będą dociskały te samochody, ale to, co będzie się działo od 1 stycznia 2025 roku, na pewno znacząco wpłynie na ceny samochodów nowych w salonach, bo część jednostek trzeba będzie dostosowywać, co za tym idzie, będą to dodatkowe koszty. Więc znowu będziemy mieli powtórkę z rozrywki względem tego, co było 2 lata temu, że ceny nowych samochodów będą szły w górę, ceny aut używanych również będą szły w górę, tylko w tym momencie no nie mamy ograniczenia, jeżeli chodzi o dostępność aut w salonach. Jestem ciekaw, jak to będzie wszystko wyglądało. A dlaczego mówię, że jest to trochę smutne, co się dzieje w motoryzacji? Bo kiedyś jak człowiek wchodził do salonu, to był uśmiechnięty, wybierał, mówi tego chcę, a teraz ktoś podchodzi do ośmioosobowego wana w salonie i mówi proszę pana, tego chcę, fajny dwulitrowy diesel. A handlowiec blady na twarzy mówi, matko jedyna, 266 gramów emisji, przecież dyrektor będzie zły, jak coś takiego sprzedam. No i on tak mówi, wie pan, nie, no on jest super, ale może pan by nie chciał jego alternatywy, pan by nie chciał, może pan by chciał jego Takie podprogowe. Jego alternatywę w formie elektrycznej, która no tam realnie przejeżdża około 250 km, no ale jest spoko, jest bardziej niskoemisyjna, albo może po prostu by pan chciał, nie wiem, jakieś dwie małe hybrydy, po co od razu taki duży ośmioosobowy, dwoma to łatwiej będzie parkować. No trudne te czasy dla nas w motoryzacji, bo nie tak dawno też nagrywałem o nowej normie emisji spalin Euro 7, która nie ma być aż tak restrykcyjna względem tego, co było pierwotnie planowane, że było to uzgadniane zapewne mocno z producentami, którzy tutaj naciskali, żeby nie dociskać, bo zaraz większość europejskich producentów motoryzacyjnych wypadnie z rynku, ale pokazuje to, że jak nie jednymi drzwiami, to drugimi w jakikolwiek sposób będzie można pewne regulacje zmieniać. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!